Kładę drugi i kładę trzeci. O, to tylko tak jakby jedną czwartą odcina, a dwa kafelki. No już znowu więcej i trzy kafelki. Witam, witam! Zaczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty piąty od razu wspaniałym odcinkiem, na który bardzo długo czekałem. Za mną możecie zobaczyć panel C I G S i panel zwykły. Zaraz Wam wszystko pokażę. Zaczynamy ten rok od testu, testu bardzo fajnego, bo tylko jest jeden film na YouTubie, który pokazuje na polskim YouTubie, co ten panel, jak pi razy drzwi działa. Nie było to jakoś super dobrze przetestowane, więc postaram się to zrobić dobrze i rzetelnie i wszystko się zaraz dowiemy. Wprowadzam Was już w temat tego magicznego panelu. Przygotowaliśmy specjalnie stół, na którym właśnie będzie jeden ten panel. On podobno można go wyginać, podobno można go dziabać śrubokrętem, można wszystko z nim robić. Podobno jest jakoś tam w miarę podzielony na strefy. Historia jakby i legendy o nim są duże. Jeden film na razie na polskim YouTubie, który się pojawił, ale nie było w nim takiego prawdziwego testu, więc będzie kompa-, competition między dwieście watów a sto. Niestety nie mam jakby setki, ale będziemy mogli to porównać, że ten powinien ładować dwa razy tyle. Akumulatory gotowe, regulatory gotowe. Jedyne, czego nam brakuje, to pogoda. Teraz tak, panel zwykły, szklany, w tym przypadku half cut, czyli na tą chwilę jedyny na rynku mały panel dwustuwatowy, który jest podzielony na strefy i można go trochę przysłonić, a dalej ładuje. Po lewej stronie zawodnik nowoczesny C I G S. Podobno ma być elastyczny, podobno ma się nie psuć, podobno można w nim dziury robić, podobno lepiej ładuje dokładnie przy takiej pogodzie. Co z tych wszystkich prawd powielanych w internecie jest realne, a które prawdy są nierealne, dowiemy się po kolei. Najpierw test przy takiej pogodzie, będą testy przy słonecznej pogodzie, będą pewnie i całodniowe testy. Dwa takie same akumulatory, dwa regulatory Victrona, które fizycznie zapamiętują, który ile ładował. Zaczynamy od najtrudniejszej opcji, czyli ładowania, kiedy słońca brak. Ajajajajajajaj, uwielbiam takie tajemnice rozwiązywać. O, tu wam chciałem jeszcze pokazać jedną ciekawostkę. Panowie, którzy światłowody przyciskają, mają taką specjalną maszynę i jeszcze swoje inne potrzeby. Pracują jakby z tego samochodu, to jest ich baza, więc poprosili o bardzo dużo energii. Weszło łącznie, o panie, osiemset z hakiem watów. Przepięknie. I zaraz wam w środku pokażę, co jeszcze im dorzuciliśmy.
Akumulator litowo-żelazowo-fosforanowy, piękny sterownik na dachu prawie osiemset z hakiem wat. Dwie przetwornice, tutaj panowie będą ładowali po cztery naraz baterie, baterie Milwaukee do swoich elektronarzędzi. Czasami będą do tego podłączać jeszcze klimatyzator, bo tutaj jest. I dodatkowo mają jeszcze inne swoje rzeczy. Ale co jest fajnego, to jest samochód, który służy do tego, że tutaj mają taką specjalną maszynę, która przeciska światłowody gdzieś tam pod ziemią, jakaś hydrauliczna, ona robi jakieś czary mary. Więc jak macie samochodu tego typu, czyli auta takie, nazwijmy to robocze w jakikolwiek sposób, potrzebujecie energii, cokolwiek byście nie robili, czy będziecie watę cukrową kręcić, czy przepychać światłowody, to tak czy siak zapraszamy, wymyślimy coś, żebyście mieli dużo energii. I tutaj możecie zobaczyć, w pochmurną pogodę na dwusetce było dwanaście watów, na setce było sześć watów, idealnie połowa. I tutaj druga analogia. Tego dnia właśnie, kiedy było trochę zachmurzenie, nie pamiętam ile czasu to trwało, ale sprawdzałem, możecie zobaczyć, że tutaj osiemdziesiąt watogodzin zrobiła dwusetka, a setka czterdzieści watogodzin. Idealnie połowę. Tutaj nie widzę nic nadzwyczajnego. Mamy piękną pogodę, mam też kartonik z sobą po to, żeby przetestować te panele i zaraz zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało z zacienianiem. E, zaczynamy od klasycznego panelu. Możecie zobaczyć, wynik obecnie jest sto dziesięć watów. I teraz tak, co się stanie, jak zacienię, to znaczy klasyczny, ale to jest half cut, ten, który ma diodę bocznikową. Zasłaniam taki kawałeczek, o proszę bardzo. I teraz zamiast sto dziesięć mamy pięćdziesiąt pięć, czyli działa idealnie. Czyli jakby połowa została całkowicie odcięta, wracamy do tam stu dziesięciu. I teraz położę tu, odcina tak samo. Teraz pytanie, co odetnie, jak położę tylko na bok. Uwaga, tylko tyle. No już trochę mniej odcina. Wtedy było połowa, teraz odciął jakieś czterdzieści procent. Super. Oczywiście jak położę coś tutaj na złączeniu, najprawdopodobniej go zabiję. I właśnie tak się stało, prawie w ogóle nie ładuje. Ale gdybym położył na rogu i wybrał tylko jeden kafelek, o, to tylko tak jakby jedną czwartą odcina, a dwa kafelki, no już znowu więcej i trzy kafelki, nie ma różnicy, cztery kafelki i tak zrobię i jedzie. No widzicie, nieźle, radzi sobie. Teraz przejdziemy do panelu Czary Mary Hokus Pokus. Teraz mamy pięćdziesiąt siedem watów w tym momencie. O, zasłoniłem sobą. O, dwa waty, dobra. I uwaga. Zasłaniam tu kawałek. Jedną linię, drugą linię, trzecią linię, czwartą linię. Odłączam. O, to rzeczywiście mały wpływ na to był. Teraz pięćdziesiąt. Ok, zasłaniam tyle.
No i zdechło. Okej, czyli jest coś takiego, że trzeba trafić pewnie idealnie w jakieś tutaj połączenia. Teraz też jest o pięćdziesiąt, czterdzieści, piętnaście. Widzicie? dziewięć, trzydzieści osiem. Czyli ogólnie ma tak jakby strefy i sobie radzi z małymi rzeczami. O, tu teraz położyłem. Jakoś to przerzuca i za to można go pochwalić. Ale jest coś takiego, że jak już jakąś ilość większą, czyli tak zasłonię, to traci sprawny, ale dalej żyje, patrzcie, no. Nieźle, nieźle. Pięknie. I teraz wracamy znowu pięćdziesiąt siedem watów. Kurde. Ale myślę, że można porównać do tego samego. Teraz macie trzydzieści, co było wcześniej. Żeby go wyciąć, to naprawdę trzeba by go ostro tutaj zasłonić. Ale podejrzewam, że cień puszczony tak. Uwaga, teraz ja jeszcze wejdę w to i zobaczymy, co się będzie działo. A już teraz jest jeden wat. Już na przykład o taki cień puszczony na cały panel. O, patrzcie, z powrotem wraca do walki. No powiem wam, jest spoko. Ale tak samo spoko było z tamtym half-cutem. Jakbym to miał porównywać do starych paneli, które nie miały podziału, no to tam pewnie bezdyskusyjnie to by wygrało. Ale jeżeli jest panel szklany z podziałem, to tutaj większej różnicy nie ma, ale trzeba mu przyznać rację. No i tyle. I teraz zobaczymy, co się stanie. Bo naprawdę szkoda mi go dźgać, ja jeszcze go komuś sprzedam. Też nie jestem milionerem. Kładę jeden śrubokręt. Z sześćdziesięciu zrobiło się pięćdziesiąt. Czekajcie, jest sześćdziesiąt, tak? Leży tu śrubokręt. osiemdziesiąt cztery. Zabieram. sześćdziesiąt, tak? Kładę śrubokręt. Uwaga. O, to, to jest dobre. pięćdziesiąt dziewięć. Prawie w ogóle nic go nie wzięło. Kładę drugi i kładę trzeci. Kaput, proszę Państwa. Więc, a nie, ruszył. O, ty, no to rzeczywiście. Pod tym względem patrząc, to tylko dwa waty straciliśmy. Straciliśmy tyle, ile jest powierzchnia śrubokrętów. Chyba odkryłem coś. Ale dobra, zrobię to samo. Te same śrubokręty kładę teraz na ten panel i muszę się... Dobra, mamy sto dwanaście watów na tym panelu i robimy tak samo, bo może śrubokręty tak nie zabijają. Uwaga, śrubokręt. Było sto dwanaście, jest sto dziewięć. I drugi śrubokręt. Było sto dwanaście, jest sto osiem. Dobra, po prostu takie małe rzeczy. Już myślałem, że tylko ten tak dobrze działa. Ale nie, ten też tak dobrze działa. I trzeci śrubokręt położę. I dalej macie sto siedem watów. Dobra, więc to nie jest właściwość tego super panelu. To jest po prostu właściwość ich wszystkich. No dobra, a już myślałem, że znalazłem, <laughs> dlaczego warto w tamten zainwestować.
No i co? Widzicie, jak to wszystko wygląda. Różnica w cenie jest duża, bo tam wychodzi jakoś tysiąc, tam pięćset za sto watów tego czary-mary panela. Dwusetka kosztuje czterysta trzydzieści jeden złotych, czyli dwieście złotych kontra tysiąc, tysiąc pięćset, pięciokrotność tego. Jest spoko, działa. Jak ktoś nie ma opcji, żeby tam przykręcić taki duży, to może go przykleić. Musi za to zapłacić pięciokrotność. Jak macie jeszcze jakieś pomysły, jak sprawdzić te panele, to ta konstelacja zostaje. Jak mi w komentarzu jeszcze jakieś pomysły podrzucicie, to mogę to jeszcze potestować na jakiś inny sposób. A do nas na warsztat dzisiaj też wjechał taki duży kamper. Słuchajcie, piękny panel wejdzie, tam czterysta trzydzieści watów na dach, w przyszłości może dwa, ale też i akumulatory godne wielkości tego kampera.
czterysta amperogodzin litóweczka. Możecie wejść na stronę mister kapitan kropka p l. Zjechaliśmy teraz z cenami, zrobiliśmy promkę na kwiecień, możecie zobaczyć i można kupić naprawdę w dobrej cenie litóweczkę.
Tak jak zawsze wejście było od przodu, już go nie będzie. Teraz będzie wejście od boku i tam specjalnie kujemy drzwi. Będą nowe drzwi po to, żeby można było wchodzić tędy. Tutaj będą piękne nowe drzwi, żebyście mogli tędy dojść do toalety.
I wtedy tutaj jest toaleta i tutaj jest nasze biuro.
A dla Was kupiliśmy przyczepę po to, żebyście mogli sobie w przyczepie siedzieć. Mamy tutaj telewizor.
Pach. Jest telewizor, jest internet, jest wszystko, można sobie usiąść. Ale mamy też drugie pomieszczenie, bo często klientów jest więcej.
O, i teraz tu będą niedługo drzwi. Będziecie mogli dojść z zewnątrz do social roomu, zrobić sobie kawę, usiąść, obejrzeć telewizor, skorzystać z toalety. A ja mam jeszcze jedną ciekawostkę dla Was. Przyjechał klient z takim nietypowym pojazdem, żeby wymienić w nim baterię. E, okazało się, że wcale to nie jest takie oczywiste, że jest ten rozmiar baterii na rynku, ale udało się znaleźć. Już Wam pokazuję, co, co ciekawego dostaliśmy do ogarnięcia. Tak wygląda ten pojazd. On już jest zmodyfikowany przez Piotrka, bo jak tylko wymieniłem w nim baterię, <laughs> to pierwsze co zrobił, to zrobił z niego e, autobus. <laughs> No patrzcie, taki trzykołowiec. Co jest ciekawe, to jest w ogóle na dowód rejestracyjny, mm, więc można się tym poruszać jakby po ulicy. Tutaj pan akurat miał kraksę, bo jak widzicie ma to tylko jedno koło z przodu, więc udało mu się tym wywrócić i co spowodowało, że lusterko było połamane. Tutaj możecie zobaczyć, trochę się, kurde, no jeszcze drzwi tutaj się obtegowały. Ale dał nam zadanie, znaleźliśmy baterię i wymieniliśmy. Już wam pokazuję w ogóle, jak to działa. O dziwo, jest to dwuosobowe. Ciach. I nawet jak pierwsza, jak, jak Piotrek na przykład tutaj sobie po warsztacie jeździ, jest z przodu, to jak z tyłu, to powiem wam, że nawet się wcisnę.
I wygląda to tak.
Możecie jechać do przodu, możecie jechać do tyłu. E, macie normalnie klaksonik. Oj. Tutaj pokazuję wam prędkościomierz, jak na razie widzicie zero na godzinę. Jeździ się trochę jak rowerem i samochodem zarazem. I poproszę zaraz Piotrka, żeby wam zaprezentował, jak to jeździ. Ale fajny pojazd, naprawdę fajny. Udało się go rozpędzić do czterdziestu na godzinę. Nie wiem, jak to jest tam z przepisami, ale czterdzieści normalnie pojechało. <laughs> Fajnie, coraz więcej mamy pojazdów na rynku jakichś elektrycznych i innych takich ciekawych. No powiem wam, na pewno po mieście można się tym wcisnąć wszędzie, przecisnąć, zaparkować praktycznie wszędzie. Więc kurde, może jest to jakiś z pomysłów. Wiadomo, że w Polsce raczej tylko w lecie, bo w zimę to będzie ciężko, ale jest to już jakiś pomysł. Piotrek, kierowca autobusu. Tutaj możecie zobaczyć, jak jest z ulicy Kamperowej na bramę i na Lotniczą. I pyk do tyłu. Tylko wszystko trzeba robić ostrożnie, żeby się nic nie przewróciło. No, nam się jeszcze nie udało przewrócić. Pytanie, jak właściciel naginał tym, że to się wyglebiło, ale z drugiej strony pewnie jak się podbije to przez jakiś krawężnik, to może być słabo. Ale ogólnie jeździ się naprawdę fajnie. Pięknie, Peter. To co, do przodu teraz? Fajna też nauka dla, dla Piotrka tutaj po warsztacie. Przód, tył, parkowanie, kurde. A to, czy to działa tutaj? Chyba wycieraczka nawet. O panie, pięknie. Elegancko. Ruszaj! I pięknie. Poleciał. <laughs> I jeszcze zostaliśmy autoryzowanym przedstawicielem Trumy oraz ALDE i na szkoleniu pierwsze, co nam powiedzieli, to tylko nikomu nie udostępniajcie dokumentacji technicznej, bo to chodzi o to, że te wszystkie procedury i inne rzeczy, co jak zrobić, jest jakby zarezerwowane dla serwisów. I co się stało? Już wam pokazuję. Tutaj pięknie możecie zobaczyć, jest Truma, jest ALDE. Super, mówię, o, zaraz przyjadą klienci na naprawy, co nie? Wrzuciłem tylko shorta z tą informacją i co? I się zaczęły telefony, maile, mówię, a świetnie. Oczywiście, że nie. Wszyscy chcą, żeby udostępnić im dokumentację. A jak ten przewód, bo mi się przerwał, połączyć to z tym? A ten błąd, jaka jest procedura, jak to zresetować? A jak ominąć ten coś tam? A jak coś tam? Wszyscy tylko chcą darmowej informacji. Działa to tak, że ja mam pojechać na szkolenie, zapłacić za szkolenie, poświęcić swój czas, wszystko i w ogóle i wszystkim później za darmo naprawiać. Ciężko jest często też zdalnie zdiagnozować, bo to wymaga przede wszystkim podłączenia komputera. I tam wtedy można dokładniej zobaczyć, co się dzieje i wszystkie parametry, bo błędy, tak samo jak w samochodzie, nigdy nie oddają dokładnie tego, co się dzieje, to daje jakąś wskazówkę. Więc tak czy siak, zapraszam do nas na warsztat, możemy zawsze te błędy szczytać, zobaczyć, przeanalizować i Wam pomóc, aczkolwiek zdalnie jest to bardzo ciężkie. Weekend majowy, idealny moment, że można coś nagrać, nie ma nikogo, jest cisza, spokój, nie jest hala zawalona kamperami <laughs> i tyle. No nic, widzimy się w kolejnym odcinku. Kiedy? Tak, tak, tak. Tak, to potwierdzam termin kolejnego odcinka.
<laughs> Cześć.
Więcej informacji na mister kapitan kropka p l.